Witam. W dniu dzisiejszym pokażemy Państwu obsługę dyktafonu Q jeden, jego jakość dźwięku oraz obsługę kwestii uruchamiania trybu, e, nagrywania detekcji cyfrowej dźwięku i odsłuchu przez słuchawki. Więc zacznijmy. Jeżeli chodzi o urządzenie, wygląda to następująco. E, zawsze znajduje się ono w pudełku. Pudełko może się różnić, jeżeli chodzi o wyglądy, natomiast na chwilę obecną wygląda to w ten sposób. W środku znajdują się podstawowe elementy, takie jak przewód U S B, słuchawki, urządzenie oraz instrukcja w języku angielskim. Nasza polska jest wysłana w formie cyfrowej, e, w formie P D F, czyli po polsku, oraz jest w formie tego filmu, który się znajduje oczywiście na tej stronie internetowej. E, dobrze, jeżeli chodzi o podstawowe elementy, to przede wszystkim trzeba pokazać dyktafon, który jest bardzo mały. E, tutaj gabarytowo w łatwy sposób można go schować w różne miejsca. Tak jak widzimy, jest on też bardzo cienki, co pozwoli na wsunięcie go naprawdę w różne miejsca. Tutaj zasięg mikrofonu tak mniej więcej siedem do ośmiu metrów maksymalnie. E, czas pracy do dwudziestu godzin, czas ładowania urządzenia od ładowarki sieciowej, czyli takiej U S B lub od komputera. Od U S B to tak mniej więcej sześć godzin, od komputera około ośmiu. Tutaj zalecamy ładowanie, e, pokroju ładowarką U S B jeden do dwóch amperów pięciowoltową maksymalnie. Wiadomo, nie można ładować quick charge'em, czyli tymi szybkimi. Jeżeli chodzi o obsługę, jest to niewyba-, nieby, niebywale łatwe. Jak widzimy, jest to tylko jeden przełącznik on-off, czyli tak naprawdę wystarczy tylko przesunąć do uruchomienia trybu podstawowego, który jest na, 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 na starcie uruchomiony, czyli tryb ciągły, e, czyli tryb on. Urządzenie się w ciągu kilku chwil załączy i rozpocznie nagrywanie, e, po czym zgaśnie, co oznacza, że w tym momencie urządzenie już nagrywa to, co się dzieje wokół niego. Także możemy go już teraz już gdzieś schować. E, także jest to bardzo proste, szybkie i wygodne. Żeby to oczywiście wyłączyć i zapisać, wystarczy usunąć na pozycję off. Tak jak teraz przesunąłem czyli w tą stronę, w prawo, tak jak jest również napis. E, urządzenie w tym momencie zostało za, e, zapisało nagranie i wyłączyło nagrywanie. E, jeżeli chodzi o kwestię, e, trybów pracy, żeby zmienić tryb pracy na detekcję głosu, która tutaj również występuje, należy podpiąć słuchawki, które są w zestawie i za ich pomocą wykonać zmianę trybu, która właśnie nam pozwoli w łatwy sposób wybrać inny tryb pracy, który domyślnie zostanie zaktywowany w urządzeniu. Także za każdym razem, gdy zostanie już on wybrany, on będzie, więc jeżeli Państwo wyłączą urządzenie, to on dalej będzie dostępny. E, także tak, żeby to zrobić, gdy urządzenie jest wyłączone, czyli na pozycji off, wpinamy słuchawki do portu U S B Dopinamy je do końca, żeby było na równo, o, tak jak teraz. I uruchamiamy urządzenie na pozycję on. Słuchawki zaczną od razu odtwarzać nagrany dźwięk. Mogą być to piosenki lub właśnie nagrany dźwięk przez nas, także to jest normalne. I aby tutaj wykonać zmianę trybu, to od razu sobie tutaj tak pokażę, przytrzymujemy przez około dwie sekundy przycisk play. Wtedy zgaśnie nagranie, nie będzie się nic odtwarzało, czyli raz, dwa i następnie przez około cztery sekundy długo trzymamy przycisk play. Zaczyna migać na niebiesko, co oznacza, że zmieniło tryb na detekcję. Niebieski to detekcja, czerwony to tryb ciągły. Wyłączamy. Urządzenie zapisało dany tryb. Wyciągamy słuchawki i w tym momencie, gdy załączymy urządzenie, będzie ono nagrywało w detekcji głosu, co zademonstruję jeszcze tą stroną. O, jak widzimy, teraz zamigał nam na niebiesko, co oznacza, że detekcja głosu została poprawnie uruchomiona i zapisana jako tryb pracy. W tym momencie nagrywa na detekcji głosu, co oznacza, że podczas rejestracji powyżej trzydziestu pięciu decybeli będzie on zapisywał ten dźwięk. Jeżeli dźwięk będzie niższy, to wtedy będzie czekał na głośniejszy element dźwiękowy. Detekcja głosu nie wydłuża czasu pracy, ale zmniejsza zużycie na pewno pamięci, które tu jest, czyli osiem giga. Żeby wyłączyć, oczywiście tak samo przesuwamy na pozycję off, zamiga, zgaśnie, plik został zapisany. Jeżeli ponownie chcemy sobie ustawić tryb ciągły, bo możemy stwierdzić, że jednak tryb ciągły lepiej nam się sprawdzi, no bo przy nagrywaniu głosu, takich rozmów konkretnych, to zawsze dużo lepiej się sprawdza niż detekcja głosu. Podpinamy ponownie słuchawki na równo, uruchamiamy sprzęt i ponownie tutaj zaczęło nam odtwarzać nagrania. Klikamy przez dwie sekundy play i przez cztery sekundy, to zawsze trzeba chwilę odpoczekać, i przez cztery sekundy a zaczyna migać na tak czerwono. Czyli w tym momencie zatr-, za-, za-, zatwierdził nam tryb nagrywania ciągłego. I przełączamy na off, odpinamy słuchawki i w tym momencie już nam nagrywa w trybie ciągłym, gdy go uruchomimy. Dobrze, teraz jeszcze pokażę, jak właśnie odsłuchiwać sobie dane ze słuchawek. To jest też również bardzo prosty sposób, już Państwo mniej więcej wiedzą, jak to wygląda. Czyli podpinamy słuchawki, uruchamiamy urządzenie i zaczyna nam się odtwarzać nagrany dźwięk na urządzeniu. Żeby zmieniać nagrania, wystarczy kliknąć plus.
Kilkakrotne kliknięcie to zmiana nagrań. Jeżeli chcemy cofnąć, to dwa razy minus, bo jedno cofnięcie po chwilowym odtwarzaniu to jest po prostu cofnięcie do zera, czyli do zerowego czasu i potem cofnięcie do kolejnego nagrania. I playem stopujemy lub zmieniamy sobie na nagrania dźwiękowe, czyli muzykę, która tam się odtwarza. Także myślę, że to by było wszystko, jeżeli chodzi o samą obsługę sprzętu. Jak Państwo widzą, jest to bardzo, bardzo proste. I teraz przejdziemy do... Oczywiście zawsze trzeba też, jeżeli chcemy odłączyć słuchawkę i wyłączyć urządzenie na off i dopiero odpiąć, tak żeby nie uszkodzić sobie pamięci urządzenia. I teraz, tak jak właśnie wspomniałem, przejdziemy do kwestii najciekawszej, czyli do wskazania, jak wygląda jakość dźwięku, tak? Czyli tutaj zarejestrujemy zaraz jakiś tam dźwięk z danej odległości, a później pokażę, jak ustawić datę i godzinę poprzez komputer. Także to by było wszystko i przechodzimy dalej.
Test. Test nagrywania dźwięku z dyktafonu Q jeden, bliska odległość w okolicach pół metra. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, test dźwięku w pomieszczeniu, raz, dwa, trzy, odległość około półtora metra, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, test dźwięku. Odległość trzech metrów od dyktafonu Q jeden, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Odległość pięciu metrów od dyktafonu, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I odległość mniej więcej ośmiu siedmiu metrów od dyktafonu, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, test dźwięku. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Teraz dźwięk przemieszczany, czyli podchodzę do urządzenia i tak się kształtuje dźwięk. No tutaj mamy dość puste pomieszczenia, przez to dodatkowe echo, natomiast czym bardziej pomieszczenie będzie pełne, tym dźwięk będzie dużo lepszy. Także przechodzimy teraz do wskazania, jak ustawić nagrywanie z datą prawidłową.